Zawody zostaną rozegrane w dwóch dyscyplinach: łukach klasycznych, które możemy co 4 lata oglądać w Igrzyskach Olimpijskich, oraz łukach bloczkowych. To dyscyplina, której będzie się można przyglądać w World Games, czyli Igrzyskach Sportów Nieolimpijskich. I w jednej odmianie łuków, i drugiej prym wiodą reprezentanci Azji. To oni zapewne odgrywać będą także kluczowe role we Wrocławiu. Łącznie w naszym mieście powinno wystartować ponad 400 łuczników z ponad 50 krajów świata. Eliminacje do imprezy odbędą się na polach marsowych Stadionu Olimpijskiego. Wielki finał zaplanowano przy Pergoli. Sceneria będzie wyjątkowa i to też jeden ze sposobów, aby na uczestnikach i szefach Światowej Federacji zrobić duże wrażenie. Każdy szczegół imprezy ma być perfekcyjnie dopracowany. Można powiedzieć, że Wrocław na 3 lata stanie się światową stolicą łucznictwa. Puchar Świata ma być rozgrywany w naszym mieście od tego roku aż do 2015. Przypomnijmy, że w 2017 natomiast odbędą się we Wrocławiu Igrzyska Sportów Nieolimpijskich, a w nich jedną z konkurencji będzie łucznictwo bloczkowe.